W dzisiejszym filmie, drodzy Państwo, opowiem Wam, jak w domowych warunkach można sobie stworzyć takie same temperatury do rozrostu chleba i zakwasu, jakie panują w piekarni. Mało tego, pokażę Wam, w jaki sposób ja przechowuję zakwas, bo zakwasu nigdy nie przechowuję dłuższy czas w lodówce. Kiedy nie mam planu przez dłuższy czas piec chleb, to zawsze zakwas usypiam i po prostu mam go w takiej sypkiej postaci. Jak to zrobić? Będzie oczywiście w dalszej części filmu. Oczywiście bez tej literatury nie mógłbym się obyć, bo tak naprawdę wszelkiego rodzaju inspiracje, jakie czerpię do pieczenia chleba, znajduję właśnie w tej książce. Nie jest moim zadaniem w tym filmie reklamowanie tej książki i nie mam żadnych płatnych promocji, że tak powiem, podpisanych z autorem tej książki. Tylko jeśli coś jest dobre, a w tym przypadku ta książka i mnóstwo przepisów, które zostały zebrane i opracowane właśnie przez Jeffrey'a Hamelmana w tej książce Chleb, to należy o tym po prostu mówić. I pokażę Wam jeden z przepisów, który jest w tej książce na chleb wiejski. Jeśli chodzi o moją komorę rozrostową do chleba, to jest oczywiście tak zwany garownik, mówiąc taką nomenklaturą piekarniczą. No to jest taki boks. Ja kupiłem płyty w markecie budowlanym, takie płyty typu PIR. To jest piana w środku, powleczone folią. Pociąłem oczywiście na kawałki, które były potrzebne do zbudowania czegoś takiego. Pomierzyłem sobie tam mniej więcej miskę, pomierzyłem oczywiście też foremki, z których będę korzystał podczas pieczenia chleba. No i takie coś sobie po prostu tutaj rozrysowałem, pociąłem i pokleiłem. Zacznijmy może od środka. W środku, drodzy Państwo, to wygląda tak. No ja sobie to wykleiłem taką folią srebrną dodatkowo. Nie jest to ani skręcane, ani nic z tym robione. To jest tylko po prostu poklejone. Z zewnątrz, tak jak widać, jest zwykłą czarną taśmą poklejone, żeby to wszystko się ładnie trzymało. No i tyle. W środku, tak jak widać, zrobiłem sobie taką platformę drewnianą. Wyjmę ją. Ona jest takiej mniej więcej konstrukcji, no nic nadzwyczajnego, no po prostu. Tutaj mam zainstalowany drut oporowy, to jest w formie grzałki i ta grzałka jest oczywiście razem z kontrolerem temperatury spięta. Jest jedna sonda, tak jak widać z tej strony, i mam jeszcze dodatkowo zainstalowany taki wentylatorek w formie termoobiegu i jest druga sonda, bo to jest duży boks, no i mogłoby wystąpić takie zjawisko, że na dole ta temperatura, jeśli chodzi o temperaturę w tym boksie, byłaby inna, a na jakichś tam innych poziomach też inna. No i dlatego, żeby wyrównać tą temperaturę wewnątrz tego boksu, zainstalowałem taki wentylatorek. O, jest wszystko przewidziane, cała ta konstrukcja do zasilania na 12 V, włącznie właśnie z tym wentylatorem. Tyle tylko, że wentylator jest wyposażony oczywiście w kontroler prędkości, no i za pomocą tego kontrolera mogę sobie w sposób płynny kontrolować pracę właśnie tego wentylatora, tak żeby on tam jakoś szczególnie nie dmuchał, ale żeby to powietrze po prostu w miarę płynnie tylko było przepychane z kąta w kąt.
A gdyby ktoś chciał zobaczyć detalicznie, jak wygląda dekielek do tego, no to oczywiście kawałek sklejki, tutaj takie coś przyklejone i oczywiście też płyta PIR. No i to jest boks, który tak naprawdę u mnie stoi w tej chwili na dworze. A w tym boksie w dalszym ciągu to jest boks do rozmnażania zakwasu, jest mniejszym boksem. Ten nie ma termoobiegu, ma tylko i wyłącznie właśnie kontroler temperatury. No ja mam tutaj zadaną temperaturę 34 stopnie. No i on tutaj mi cały czas tą temperaturę utrzymuje. Konstrukcja taka sama, nic szczególnego. No i u mnie to wygląda tak. Stoją trzy słoiczki, bo ja ciągle prowadzę jakieś eksperymenty z zakwasem. To jest świeżo dokarmiony zakwas jakieś 3 godziny temu. Już tam coś się zaczyna dziać z nim ładnego. Może nawet dwie. Ten też coś tam zaczyna się z nim robić. A tu mam ciut inny zakwas. Też oczywiście dwa zakwasy na mące żytniej i tu jest jeden zakwas, który jest na mące pszennej. Oczywiście kiedyś tam zrobię szczegółowy film, po co mi to, po co te zakwasy tak naprawdę, do czego mnie to prowadzi. Dzisiaj, drodzy Państwo, to jest mój pierwszy film na kanale Chlebowy Zakątek. Ja mam na imię Roman i będziemy tutaj na kanale różnego rodzaju chlebowe przygody przeżywać, ale nie tylko chlebowe, bo też będziemy piekli pizzę w stylu neapolitańskim. Trochę się w tym specjalizuję i trochę tych rzeczy też robię. Będą bułki, drożdżówki, no i wszystko to, co związane z mąką. Ja dzięki temu urządzeniu swój zakwas oczywiście cały czas namnażam sobie, może nie na dworze, bo zakwas ląduje tutaj do mojej szopki i on sobie tam stoi, ale tak naprawdę żadne temperatury, tak jak dzisiaj mamy w okolicach, proszę Państwa, 2 stopni, 3, temu nie szkodzą. Grzałeczka również to jest ta sama konstrukcja, drut oporowy nawinięty w formie po prostu spirali. Ona się załącza, wyłącza, bo tu jest zaprogramowane tak, że jak temperatura będzie się różniła około tam pół stopnia, no to załącza i wygrzewa mi wtedy po prostu ponownie komorę. Jak temperatura spadnie powiedzmy poniżej tam powiedzmy 34 stopni o 0,2 czy 0,3, od razu załącza mi znowu grzałkę. No i wygrzewa po prostu komorę. Także tutaj są naprawdę bardzo fajne, stabilne temperatury. I dzięki takiemu właśnie i dzięki takim rozwiązaniom, no ja mam podczas pieczenia chleba naprawdę dokładnie odwzorowane temperatury, które są w piekarni, bo zakwas, drodzy Państwo, to nie jest byle jaka tam po prostu kultura bakterii i drożdży. One też potrzebują oczywiście odpowiednich temperatur. I takie hodowanie zakwasu gdzieś tam, kurczę, w domu, w kuchni, to nie jest ten sam zakwas i nie te same kultury bakterii kwasu mlekowego, octowego czy jakichś tam dzikich drożdży, które mają na przykład piekarnię, bo tam są zupełnie inne temperatury. No i to, że się tam doda za każdym razem, dokarmiając zakwas jakiejś tam nowej mąki, która zawiera oczywiście jakiś tam kolejny szczep dzikich drożdży, to te drożdże do odpowiedniego rozwoju i tak naprawdę mocy zakwasu potrzebują odpowiedniej temperatury. Jeśli chodzi o mąki, z których ja korzystam, ja nie ukrywam, że ja mieszkam akurat w Szkocji, no i rynek brytyjski akurat ma swój jakiś tam po prostu arsenał mąk do pieczenia chleba. No to staram się kupować mąki organiczne i to, żeby były dobre mąki tak naprawdę, żeby nie... No jak poświęcam swój czas naprawdę na upieczenie chleba i to jeszcze takiego właśnie na zakwasie, który dojrzewa tam 30-40 godzin, no to chcę, żeby maksymalnie ten chleb był dobrej jakości, więc używam zawsze mąk organicznych. To jest akurat jakaś tam kanadyjska właśnie bardzo mocna mąka. Tak naprawdę na tym rodzaju mąki rozwijałem swoje umiejętności piekarnicze. Ona ma w granicach 15 gramów białka. To jest bardzo mocna mąka, ale smak chleba upieczony tylko i wyłącznie z tej mąki nie do końca zawsze mi odpowiadał, ale do pracy, do zabawy tak naprawdę z chlebem, do nauki, ta mąka była dla mnie najbardziej idealna. To tak tylko wspominam, nie robię żadnej reklamy. Kanadyjska mąka praktycznie do kupienia pod każdą szerokością geograficzną świata. Tu mam mąkę z Orkiszu, tu mam oczywiście żytnią i tutaj mam taką właśnie mąkę również, która jest White Roast z innego sklepu, którą bardzo lubię i ona często występuje również z ziarnami i to jest taka kombinacja, która jest moim zdaniem jedną z najlepszych mąk tak naprawdę do pieczenia chleba takiego, no rasowego bym tak go określił, z ziarnem. Tak jak mówiłem, ja swój zakwas przechowuję właśnie w takiej sypkiej postaci, bo to jest zakwas, który został uśpiony. Namnożyłem sobie zakwasu właśnie w tym jednym z boksów i ten zakwas miał naprawdę odpowiednią siłę i odłożyłem sobie kilka łyżek do miseczki. Zasypałem maksymalnie dużą ilością mąki, tyle ile oczywiście mąka była w stanie wchłonąć, że tak powiem, wilgoci z tego zakwasu. I rozsmarowałem sobie taką substancję na pergaminie i wysuszyłem sobie taką milimetrową, dwumilimetrową warstwę. I jak mi się to wysuszyło, to połamałem, no i mam taką właśnie substancję, która sobie jest i tak naprawdę taki zakwas mogę spokojnie przechowywać nawet 4-5 miesięcy w takiej postaci. Aktywowanie takiego zakwasu to jest oczywiście też żadna filozofia. Tak naprawdę procedura jest bardzo prosta, używając oczywiście inkubatora, tak jak go tak nazywam pieszczotliwie, do rozmnażania zakwasu. To żeby aktywować zakwas, to biorę z tego woreczka 25 gramów tego suchego zakwasu, dodaję 25 gramów mąki, czystej mąki żytniej, tak jak w tym przypadku. I to jest oczywiście ta sama procedura postępowania, jeśli chodzi o zakwas pszenny czy żytni. Robię to tak samo. I dodaję oczywiście 50 gramów wody, czyli tak naprawdę stosunek masy suchej do wody to jest 50 do 50. Mieszam, wstawiam do inkubatora tak naprawdę na 12 godzin. Z tym się absolutnie pierwszego dnia nic nie dzieje. Po 12 godzinach wyjmuję zakwas i tak naprawdę te 100 gramów, które tam miałem, dosypuję ponownie 100 gramów mąki, dodaję 100 gramów wody, mieszam i wstawiam na kolejne 12 godzin do inkubatora. Po kolejnych 12 godzinach przeprowadzam tą samą procedurę, czyli mając 300 gramów zakwasu, ten zakwas już widać jak ruszył, ale to nie jest jeszcze jego najwłaściwszy moment. Dodaję po raz kolejny mąkę i wodę w proporcji oczywiście, jeśli mam 300 gramów zakwasu, który jest już w tej chwili lekko pobudzony, dodaję 300 gramów mąki, dodaję 300 gramów wody i mam 900 gramów już mąki tak naprawdę po 12 kolejnych godzinach bardzo dobrze przefermentowanej i na bazie takiego zakwasu można już piec chleb i to jest zakwas w pełni aktywny, o pełnej sile, taką jaką żeście po prostu ten zakwas uśpili. Tam nie ma już potrzeby tak naprawdę robienia z tym zakwasem czegokolwiek, poza tym, że jak chcielibyście piec chleb w sposób ciągły, no nie należy go już w tej chwili usypiać, tylko tak naprawdę trzymać go w inkubatorze, tak jak ja to robię oczywiście w moim przypadku, bo wtedy ten zakwas tak naprawdę jest cały czas aktywny i to bardzo dobrze aktywny. A jak nie mam zamiaru piec chleba przez dłuższy czas, warunki nie sprzyjają, to tak jak mówiłem, procedura taka sama, zasypuję maksymalną ilością mąki, tyle ile zakwas jest w stanie przyjąć jej, żeby uzyskać taką plastyczną masę, którą da się rozsmarować na pergaminie. No i suszę po prostu zakwas. Najlepiej taki zakwas przechowywać w jakimś tam lnianym woreczku, gdzieś w przewiewnym miejscu. Mój jest akurat w takim właśnie foliowym, nie najlepszym, no ale w takim przechowuję. Osobiście chciałbym, żeby również wybrzmiało w tym filmie. Ja nie piekę tylko chleba na zakwasie, bo piekę również chleb na drożdżach. Tylko że chleb u mnie na drożdżach to nie jest tak jak drożdżówka, że tam napierniczycie 30-40 gramów drożdży na pół kilograma mąki i tak naprawdę w ciągu 2 godzin macie chleb, bo tak naprawdę pieczenie chleba na drożdżach to też oczywiście wymaga namnożenia sobie drożdży dzień wcześniej. To jest też procedura tak naprawdę 16 godzin czasami.
No i dzięki temu właśnie, kiedy mam już namnożone wstępnie drożdże, zaczynam również piec chleb. I między innymi właśnie chleb wiejski z książki Jeffrey'a Hamelmana to jest chleb, drodzy Państwo, w 100% na drożdżach. Nie ma się co obawiać drożdży, tylko drożdże muszą być w odpowiednich proporcjach względem mąki. Tego nie można ładować nie wiadomo ile, bo to po prostu później zabija cały smak chleba. Ten chleb jest iście drożdżowy i co z tego, że on wyrośnie w krótkim czasie? Jak pieczenie chleba to nie jest wyścig, to jest po prostu, kurczę, żaden sprint, to jest maraton. A jeśli, drodzy Państwo, chodzi o przepis na chleb wiejski, to tak jak widać, trzeba zrobić zaczyn. Ten zaczyn robi się właśnie 12 do 16 godzin wcześniej. Tutaj są dodawane oczywiście świeże drożdże. Przepis jest na 25 bochenków w tym przypadku, a tutaj mamy na dwa bochenki o wadze 0,68 kg. No i to jest przepis, który jest naprawdę bardzo fajnym, przejrzystym przepisem. Wszystkie przepisy właśnie z tej książki to są właśnie tak fajnie skonstruowane. Mało tego, opis postępowania. Wiem, że nie powinienem tego robić, ale to myślę, że wiele osób i tak kupi tą książkę i pan Jeffrey Hamelman się nie pogniewa na mnie, że publikuje jego przepisy, które opracował, zgromadził właśnie i wydał tą książkę. No bo to są przepisy, które są naprawdę dla takich właśnie hobbystów, piekarzy domowych jak ja. No i za każdym razem piekę chleb właśnie z tej książki. Jest jeszcze wiele przepisów w tej książce, których nie robiłem. No i oczywiście na tym kanale pojawią się właśnie filmy z tym związane. Jeśli coś się będzie udawało, to się będzie udawało, to oczywiście również będę publikował, ale jak się będzie coś mi nie udawało, to te filmy również wjadą na ten kanał. Chcę, żeby to był kanał maksymalnie autentyczny. Pieczenie chleba w domowych warunkach to jest przygoda tak naprawdę. To tyle, drodzy Państwo, w tym filmie. Mam nadzieję, że film się komuś do czegoś może przydać. Zapraszam może do jakiejś subskrypcji kanału, bo będzie tutaj naprawdę wiele się działo. Tak jak widać, piec do pizzy w tej chwili czeka i też oczywiście, tak jak wspominałem, pizza w stylu neapolitańskim, która jest moją ulubioną pizzą. Również będziemy tutaj rozbierali wiele przepisów i wiele będziemy testowali na ciasto. Będzie się sporo działo, także zapraszam do subskrypcji i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć!